Jednak trzeba było trochę stromo się przejść, bo tam droga dopiero, szlak dopiero jest zrobiony. Jakoś tu gdzieś tyłem, bokiem, widzicie, tu w ogóle szlaku nie ma. Ukos. A tu mamy już pierwsza panorama okolic. Czyli Bielsko-Biała w dole. Nie wiem, mam nadzieję, że nie wyżygam płuc i dojdę dalej. No ta sama góra. To jak się naprawdę po górach nie łazi, nie, to trzeba się wziąć jakiś zaprawa najpierw zrobić. Chcąc, nie chcąc, muszę tędy iść, bo z powrotem się wrócić to już nie ma sensu. Potem coś lżejszego do schodzenia wziąć. No, tu mamy trzmiela. Koło mi uciekł. Tu jest. Dobra, skupię się na wejściu, bo naprawdę ciężko się łazi z tym telefonem.